Siemanko widzowie, witam was w kolejnym materiale na tym kanale, a dzisiaj otworzymy sobie naprawdę dużo paczek. Są Future Stary, mam przygotowane trochę paczek na pobocznych kontach, jeżeli się skończą, nic nie trafimy, to trochę paczek oczywiście jeszcze zrobię. Odbierzemy sobie na głównym koncie nagrody za FUT Championy, za Rivalsy, także naprawdę tych paczek będzie bardzo dużo, liczę chociaż na jednego Future Stara, także subskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo naprawdę warto. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli filmik wam się oczywiście spodobał. No i możemy przechodzić do openingu, ale najpierw zobaczmy, co ciekawego jest w drużynie tygodnia, bo naprawdę jest bardzo potężnie. Gdzie to się wchodziło? Dobra, tu powinienem mieć i kliknąć przejdź, no i git. Mamy Rafaela Varana. Jakbyśmy trafili takiego Varana w player pickach, to było naprawdę bardzo potężnie. Idealnie by pasował do składu. W sumie to <laughs> Varane do każdego składu by pasował, a kosztuje aktualnie ponad siedemset koła. Więc to by był naprawdę znakomity traf. No jeżeli nie Varane, to Kimpembe też by się nadał. Jakoś bym go tam połączył. Ale dobra, nie przedłużajmy już dalej. Otwieramy nagrodę, oczywiście Goldzik trzy standardowo. Nie chciało mi się więcej wbijać. <laughs> Była szansa na G jeden, ale musiałbym wygrać wszystkie mecze z rzędu. Ale przechodzimy do otwierania. Pierwszy player pick i co ciekawego... Rebić czy Show? Chyba Rebicia wezmę. Zobaczymy jeszcze, jakie ma statsy, bo z tego co tu widzę bardzo dobre są. No nie wiem, czy by mi się przydał na zmiennika nawet, bo zmienników mam już w miarę dobrych, ale zobaczymy co w drugim player picku. No. Player picki standardowe, jak zwykle nic. Jedynego dobrego player picka jaki miałem to był na początku praktycznie mojej przygody z tą grą na tym koncie, czyli był to Mane, a tak to sam szrot wpadał. Ale na całe szczęście mamy jeszcze dużo paczek, z których możemy coś wypakować. Mam nadzieję, że się uda, chociaż i tego jednego Future Stara, jak mówiłem na początku. Ale zobaczmy, czy będzie walkout w tej paczce. No, yy, właśnie. Tak jak myślałem. Złota paka rzadkich kart mi gdzieś tu uciekła. Powinna zostać otworzona na początku, bo teoretycznie jest najgorsza. Ale zobaczmy, czy będzie lepsza od poprzedniej. Na pewno będzie, bo jest walkout. Niestety żadna karta specjalna, ale to jest Anglik na Padzior, czy to będzie Kane, czy Var. No okej. osiemdziesiąt osiem oceny, więc nie jest tak źle. Dobry początek, muszę powiedzieć. czterdzieści pięć tysięcy chyba około kosztuje teraz, ale oczywiście sobie to sprawdzimy. No szczerze liczę na tego Future Stara, naprawdę. A Kane, no czterdzieści pięć, jak mówiłem. Kolejna mega paka i czy będzie mega, mega, megaśna, potężna? Miejmy nadzieję, że tak. No niestety nie, ma walkoutu, ale są banery z Urugwaju. Co to, Godin czy Jimenez? No Godin, no i osiemdziesiąt pięć oceny. No to niezła ta paczka, muszę powiedzieć. Bo ostatnio kompletnie nic mi nie leci, naprawdę. Otwierałem dużo tych paczek na pobocznych i nie leciało nic. A w tej pace, o, jeszcze Onana. Ostatnia paczka na tym koncie. No nic niestety nie wpadło, może akurat tu coś fajnego się znajdzie.
Ale nie ma walkoutu, no nie ma banerów nawet w takiej paczce. No cóż, no na głównym koncie szczęście nie dopisało, ale spokojnie, jeszcze jest dużo paczek na pobocznych kontach, także nie ma co się załamywać, lecimy otwierać dalej. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja nie jestem w ogóle fanem tych mega paczek rzadkich kart, bo zazwyczaj nic mi z nich nie leci. Lepsze dropy mam z paczki za trzydzieści pięć, a tutaj jest walkoucik. Znowu zwykły i znowu to będzie Kane? To będzie czterdzieści pięć koła, no nie, jest to Vardy. osiemdziesiąt sześć oceny, w ogóle te karty grywalne, to jest śmieszne, ile one teraz kosztują. No ale dobra, no nie pogardzę takim Vardim. I kolejna mega paka rzadkich kart. Może w tej paczce zmieni się moje podejście do tych mega paczek rzadkich kart. Nie ma walkoutu oczywiście, ale jest chyba man of the match z tego co tam widziałem na banerze z tyłu. Także fajna odmiana. Przynajmniej nie to, nie cały czas złote karty, ale no chyba on będzie warty Quicksell, Raul Garcia osiem trzy oceny. No na pewno będzie warty Quicksell, no. Ale przynajmniej te piętnaście tysięcy jest na Quicksellu, a nie dycha, no nie? Dobra, kolejny zestaw paczek, kolejne konto odpalone. No chociaż jeden walkout z tych paczek zobaczyć by było fajnie. A w pierwszej paczce mamy walkoucik. I mamy to zwykłą kartę znowu, niestety. Ale dobra, Polska! O! Napastnik Robercik Lewandowski. No i świetnie, dziewięćdziesiąt jeden oceny. No szkoda, że nie na toty ten Robercik, no ale nie pogardzę. On teraz chyba kosztuje jakieś sześćdziesiąt kilka tysięcy, także fajny będzie zastrzyk do budżetu tutaj. Jeszcze coś poza nim, no player pick, Marcelo, ale ten player pick to pewnie syf, chyba że inform jakiś wpadnie, no tak jak myślałem. Ale Robercik teraz ile kosztuje, aż sobie sprawdzę. No, sześćdziesiąt pięć koła. Znów ta mega paczka rzadkich kart. Może akurat teraz się... No dobra, nieważne, nie było tematu. Dawaj po prostu walkout. No i jest walkout, no i bardzo dobrze. Niestety zwykła złota karta. I to Niemcy w dodatku, to chyba nie będzie za dobrze, jeszcze to S P O to w ogóle. Tomek Miller osiem sześć. Nie powinienem narzekać, bo ostatnio mało co mi leciało, no ale... No mogło być lepiej, no naprawdę, mogło. Ostatnia paka z tych, co zrobiłem aktualnie na tym koncie, jeszcze tutaj parę zrobię. I zobaczmy, czy będzie coś ciekawego. Jest walkout i nie ma baneru z tyłu i są różowe flary, mamy Future Stara, widzowie, ale z Ukrainy to jest Lunin. No nie jest taki mocny, ale super. Mamy pierwszego. To się ceni. Dziękuję bardzo, E A Sports. Lecimy dalej. Ogólnie zapomniałem odpalić nagrywanie, ale mamy Future Stara z Szwecji, a prawy skrzydłowy jest to Kulusevski. Bardzo dobrze. Tak jest, osiemdziesiąt osiem oceny, stacy fajne. No on powyżej czterystu koła kosztował. Także no, jesteśmy zarobieni, widzowie. Jeszcze sobie dokładnie sprawdzę, ile on kosztuje. Może coś poza nim w paczce. No osiem trójka to nie za bardzo. Ale ile chłop teraz kosztuje dokładnie? No czterysta dwadzieścia do czterystu trzydziestu tysięcy, także naprawdę świetna paka. No może jeszcze coś wpadnie, bo parę paczek zostawiłem. No ale jak na razie jestem zadowolony. Verona F C, klub tutaj założony kilkanaście minut temu. I zobaczmy, czy przyniesie to szczęście. Niestety nie ma walkoutu.
Ale jest zwykłe, zwykłe banery, zwykła karta Umtiti, to na pewno będzie, to nie będzie Lenglet. To nie będzie Lenglet. No, <laughs> jakbym wiedział. Jakbym wiedział, że to nie dadzą lepszej karty, tylko gorszą. Ale e, Joe Gomez, Jorginho jeszcze. Verona F C, dawaj farta. No klub piętnaście minut temu założony. Musicie coś wrzucić. Dali walkouta. I znowu Future Star będzie. Tak jest, super, ale no... Mm. Znowu Ukraina, ale no nie będę narzekał chyba, widzowie. Ważne, że dali. Ważne, że tego Future Stara dali, mogli dać w sumie innego trochę, no ale... Ważne, że jest, no nie? Już trzy Future Stary trafione. No chyba, chyba dobry wynik na jakieś łącznie czterdzieści czy tam pięćdziesiąt paczek. Oczywiście razem z tymi gorszymi, nie? Bo tych gorszych wam nie będę pokazywał. No ale kosztuje sześćdziesiąt koła. Zawsze coś, no zawsze coś. W ogóle widzowie, usunąłem klub, przerzuciłem sobie końce na inne poboczne konto i dostałem taką samą nazwę klubu i miałem do wyboru taki sam herb. Także stwierdziłem, że musi się udać teraz. I to jest ostatnia paczka, bo mi się więcej już nie chce otwierać. I mamy tutaj walkout zwykły, ale Włochy, no to nic mega fajnego. Ale dobra widzowie, jeżeli wam się podobało, no to oczywiście łapeczka do góry mile widziana. Jeżeli chcecie więcej pack openingów, no to oczywiście piszcie o tym w komentarzach, a ja się z wami żegnam. Na razie.